Nowa klasa M dzięki wydłużeniu oraz obniżeniu nadwozia zyskała jeszcze bardziej sportowy charakter w stosunku do poprzednika. Zastosowane najnowszej generacji silniki spełniające normę Euro 6 charakteryzują się najniższym w klasie SUV zużyciem paliwa. Silnik wysokoprężny 250 blutek o mocy 204 koni mechanicznych spala średnio zaledwie 6 litrów oleju napędowego na 100 km oraz emituje wyjątkowo mało dwutlenku węgla do atmosfery. Poza tym oferowany jest silnik wysokoprężny 350 blutek o mocy 258 koni i momencie 620 Nm oraz silnik benzynowy o mocy 306 koni. Nowa klasa M jest sumą wszystkich pomysłów zwiększenia bezpieczeństwa, jakie w swej historii realizował Mercedes-Benz.